No siema. Jest środa 26 lipca, a ja nagrywam vloga. Taki tydzień ze mną. Tak, bo będę to nagrywać tydzień. Tak sobie postanowiłam, żeby był trochę dłuższy i żeby coś się w nim działo.
Ale kurwi gazem. Ja bym rzekła, że bez papryki to ja się po prostu z kuchni nie ruszam, prawda?
No bo baba to się z kuchni generalnie nie powinna ruszyć.
My się na ogół z kuchni nie ruszamy, ale powiem szczerze, że jak widzę paprykę, to się po prostu uszy trzęsą.
Tak. Uszy trzęsą.
Ale tylko wędzona, bo taka zwykła to nic nie daje, to nic nie daje.
To ja tak mam na widok czosnku.
Tak, że jak czosnek to napierdalasz, nie?
To ja... Ta. O Jezu, to...
Ile po prostu fabryka dała.
Ta.
Tak, to ja tak właśnie z papryką mam.
Jo, żem rozumie, jo.
I ja po prostu napierdalam tego gówna tak do pożygu, nie?
No kochana.
Wszyscy mówią, ja pierdolę, sama papryka, a ja...
Papryka. Już nie wiem w ogóle, po co my 50 metrów wynajmujemy, jak o, tyle starczy.
To tutaj łóżko pierdolniemy.
Jo.
Albo stół wyjebiemy w ogóle i to łóżko.
Jo.
Nie.
Wy to tam, nie wiem, gdzie będziecie na lodówce spać.
Nie no spoko, ja tam się usadowię gdzieś, o tam do góry może.
Tam ogólnie. Już nie wiem, czy ty się tam do góry zmieścisz.
No tylko... Nie no, ja wysokości mam to nie, ale...
Może na blacie byś spała.
O blat, o dobry, o blat, o blat.
O blat, o blat, o blat.
O, blat. O, blat.
Ja mam taką poduszeczkę, byśmy mi dali, o na chlebku mogę spać, <laughs> chlebek zamiast poduszki i o, zajebiście.
To bym się na parapecie pierdoliła.
Tak.
I byśmy te... Oj, byśmy te dwa pokoje wtedy wina... O!
O i kuchni by kurwa nie mieli ludzie wtedy.
My byśmy gotowały. Za takie pieniądze, dziewczyno.
No.
Kochana, co chcesz?
Cześć.
Makaron z kalafiorem, z pesto umiem zrobić.
I wreszcie pieczarki połączone z gazem. <laughs>
Ale i ten kalafior to jeszcze z sosem ze śmietany podgrzany, z przyprawami.
O, kochana. Albo z tym serowym, z grudkami. Mój ulubiony.
O! Tu jest hejterka, ona nie zjadła do końca. Ja żem zjadła, aż mi się uszy trzęsły. Zostawiła sos na makaron.
Bitch.
Nie wiem, czy widzieliście przebitki z poprzednich dni. Może z gotowania zapiekanek. Ale co do zasady to nie zagrywałam za dużo, ale to też dlatego, że za dużo się nie działo.
Now we ready.
Jednocześnie jak na fakt tego, że oglądają to jakieś trzy osoby na krzyż, mam strasznie wysokie wymagania co do tego, bo chciałabym, żeby to były miło spędzone 15 minut, czy ile wyjdzie ten vlog. I Chciałabym być trochę takim comfort place'em, nie? Że powiedzmy macie doła, więc albo jakiś gorszy humor, albo po prostu się nudzicie i chcecie tak sobie odpocząć przy jakimś filmiku czy przy streamku, odpalacie sobie wtedy albo mój kanał na YouTube i oglądacie jakiś filmik, który was rozbawił, albo wchodzicie na streama i tam sobie czatujemy, gramy w coś i jest tak fajnie. Bo pamiętam, jak byłam chora na COVID, to mi streamy bardzo pomogły, bo ja się czułam wtedy bardzo samotna, w sensie, no bo wiecie, siedzisz w tej izolacji, może nie tyle, że czułam się jakoś samotna, no bo jakby wiadomo, pisałam z ludźmi, ale wchodzenie na streamy i oglądanie tych filmików na YouTube mi bardzo pomogło w tamtym czasie. Jakby dalej jest to jakiś taki comfort place, że oglądam sobie jakichś różnych twórców, kiedy nie za bardzo chcę wychodzić do ludzi, albo po prostu chcę sobie sama ze sobą pochillować i ten. I tym samym ja bym chciała być i mój kanał. I wiem, że stawianie sobie takich kwestii może nie tyle, co nakłada na mnie presję, ale w sumie to nie wiem. Mam nadzieję, że rozumiecie. Ale to nie o tym będziemy biedolić, bo po co? Biedolić sobie będziemy o tym, co będziemy dzisiaj robić. Bo nie mam pojęcia. Idziemy zaczerpnąć porady eksperta. Co będziemy dzisiaj robić? Mamy problem. Pogoda dzisiaj
Dobra, pierdolę to.
typu taka.
Pójść do Lewiatana.
No to jest chyba najbardziej realistyczny plan. Do Biedronki musimy jechać! Dzisiaj jest promka na Grycany!
No.
O mój Boże, to jedziemy do Biedronki.
Totalnie.
W sumie dobra, mogę mieć dla nas plany.
I przydałoby się zrobić zakupy, no tak ogólnie. W sensie.
No, więc możemy pojechać do Biedronki, pojechać do Maxi Zoo, bo ja muszę kupić karmę dla Phoebe.
To Maxi Zoo.
Do Maxi Zoo!
Szkoda, że nie ma tam zwierzaczków.
I jest tam też, są łany smaku, więc możemy sobie ogarnąć obiad.
Są.
I może rodzicom też, bo tak z nimi rozmawiałam rano. No. Więc to są nasze plany na dziś, a wieczorem wiecie, kto u nas będzie?
Piesek!
Piesek! Znowu! <laughs> Kolejny!
Znowu! Kolejny!
A po Gizmie, który będzie dzisiaj, potem będzie Lili.
Tak!
Jezu, ona jest taka mięciutka.
To prawda.
To jest tak piękny piesek.
To jest największy pies na świecie.
Wkleiłabym też zdjęcie, tylko nie wiem, to jest zdjęcie psa. Myślisz, że ktoś mnie kurwa się wkurzy, że zdjęcie psa.
Tu będzie zdjęcie.
Tak.
Zrobiłam ramkę na psa.
Okej, to jest Lili.
Jest.
I tak, będą pieski.
Będą pieski.
Siema, siema, witam w moim aucie. Robimy testing Twixa Salted Caramel. W sensie ja go już kiedyś jadłam i moim zdaniem jest zajebisty, ale Paula go jeszcze nie jadła, więc robimy taste check.
Dobra. Smaczne.
Dobrze, to dobrze w takim razie. Jedziemy teraz, mamy już zakupy zrobione. Nie mamy grycanów, co prawda, ale i tak mamy przynajmniej dwa opakowania lodów, a to u nas bardzo ważne. Teraz jedziemy do moich rodziców zawieźć tą karmę, potem do Chinola. A po co do Chinola, to wam opowiem później.
A to jedzenie, co mówiłaś?
O kurwa! Opętało ją widzowie. Witam ponownie w mojej kuchni. Pierw zrobimy haul rzeczy z Biedronki, bo to ta nudniejsza część, a jak Paula wróci z łazienki, to zrobimy wam tę ciekawszą, czyli haul rzeczy z Chińczyka. Szlej. Dobra. Z Biedronki mamy biszkopty z nadzieniem morelowym. Po paczce dla każdej, bo to zniknie prawdopodobnie jeszcze dzisiaj. Dalej. Jeżyki. Były na promce. Kocham jeżyki. Jeżeli ktoś... O mój Boże, a co jak zrobimy taki naprawdę 2010 vibe i kiedyś się wysyłało paczki do widzów, znaczy do youtuberów i potem nagrywali odcinki paczki od widzów. Jak chcecie coś takiego, dajcie znać w komentarzu. I będę nagrywać odcinki paczki od widzów. Jeżeli chcecie mi kupić jakieś słodycze, to jeżyki. Następnie czekolada. Milka duża z orzeszkiem w środku, czyli jedna z niewielu mega zeslejowanych. Lepsza jest już tylko ta bomblowa z karmelem. Kocham ją. Czteropak Blacka, bo żyć jakoś trzeba i słyszę, że idzie druga osoba w tym przybytku.
Budzimy kurwa sąsiadów!
Mamy kalafior i brokuła na obiad.
O. Pozwolę z tobą do Fibi szafki.
Pozwolę. A, ten paragon tu kładę jak coś. Patrzcie, jakie mamy misie. Ten jest Pauli, a ten jest mój. I one jebią policję.
Czy to mamy ten haul, czy to będzie jakby...
Mają w brzuchu.
Tak.
Say my name, say my name.
I robią tak. Więc jak się nazywa twój miś?
Elżbieta.
Mój Żaneta.
O! Cute.
Więc mamy misia, mamy arbuza na deser po obiedzie.
Yes.
Mamy kaczuchę.
Tym razem jej nie kupiłyśmy.
Ona jest znaleziona, ale taka jak najlepsza. Mamy wiejskie jajka.
Mhm.
I zaraz będziemy robić obiad. Konkretnie właśnie ziemniaczki z brokułem oraz kalafiorem i jajem.
Albo miechem.
Albo miech. Na to ja muszę zebrać jakieś siły po prostu.
To najpierw haul.
Dobra, co jeszcze mamy? Aha, mamy jeszcze ramkę na zdjęcie jeszcze mamy.
A dużo rzeczy.
A to zobaczycie za chwilę.
To jest dużo rzeczy, dziewczyny.
Mam jeszcze ten dywan, bo jest przemiękki, on jest taki zielony i po prostu krzyczy bagno. Więc jest dywan z Biedronki za 4 dychy. Dobrze, ciąg dalszy naszego haulu. Zaprezentuj proszę. Jest to podróba Barbie i będzie ona wisieć. Myślę, że ją jeszcze dzisiaj zawiesimy, bo to po prostu żal, żeby tak stała.
Tak.
Więc pokażemy Wam, jak jest zawieszona na naszej ścianie. Myślisz, że w kuchni?
W kuchni?
Nad drzwiami?
Jezu, świetna jest.
Cudowna. W sensie z tych wszystkich podjeb, które tam były, ta jest po prostu tak zeslejowana. Nie dość, że jest shiny, ma najładniejszy blond z tych wszystkich. Musicie uwierzyć, że to był najładniejszy blond. No i to wdzianko po prostu mega.
Yes.
Z takich podstawowych rzeczy to jeszcze to do przy jakby podpisywania kluczy i do wieszania ręczników.
Mhm.
Mega magnesy też musisz zaprezentować.
Okej. Magnes numer 1. Ojej. Jest tu napis Boss Mama.
No, rozumiecie wybór, mam nadzieję.
I magnes numer 2.
Friends!
Friends.
A jak jesteśmy już przy Friends, to musimy zrobić smooth przejście do tej ramki.
Yes. Mhm.
No, moi mili, moi drodzy, przychodzicie do kogoś do mieszkania i się zastanawiacie, no dobra, ale w zasadzie kto tu jest domownikiem? Nie ma problemu, nie ma problemu.
Nie ma problemu.
Tu będziecie wiedzieć już, kto tu kurwa mieszka.
Of course.
Slay.
No i ostatnią rzeczą jest taka mała tablica, którą sobie zawiesimy jeszcze nie wiem gdzie.
Pomyślimy nad tym.
Pomyślimy nad tym, też Wam pewnie pokażemy. Do pisania sobie afirmacji typu jesteś super!
Jesteś
Bądź sobą!
kurcze świetna.
Właśnie.
<laughs>
Tak myślałam.
Bardzo dobrze myślałaś.
Albo chuj, bo to też <laughs> bardzo możliwe.
Albo slay. O, wypadły jej włosy. She's sick.
To wszystko będzie kurwa na moim łóżku.
No nie no, wyciągam tu przecież.
Ale tu już masz.
Dobra, to są dwa, a nie ten pukiel, co wyciągnęłam.
<laughs> Bukiel włosów. She's really sick, really sick. Dobra.
She has cancer.
Będziemy to wszystko wieszać, jak się będą gotować kartofle. Ale żeby się gotowały?
To trzeba je obrać. A kto to zrobi?
Ja. Ale w tym czasie Paula będzie robić kalafior z brokułem.
Yes.
Już wiem, dlaczego ludzie nie chodzą do góry nogami. <laughs> A ja się muszę nad życiem zastanowić, czy chcę robić tego indyka, bo trochę nie chcę. Trochę chcę. Jestem gdzieś tak pomiędzy. Pomiędzy chceniem a niechceniem. Zaraz zobaczymy, bo i tak go muszę podzielić. Więc w sumie jak już go podzielę, to w sumie z górki, nie? Proszę bardzo, tutaj już kalafiorek z brokułem jest zrobiony. Czekamy na ziemniaki. Wersja mięsna i wersja z jajem. Są to dosyć spore porcje, tak nam wyszło, ale slay. Wyskakują mi ostatnio prycholi. Ale to nic, bo będziemy testować nowe produkty do twarzy, antyperspirant i do włosów. Więc może niedługo jakaś recenzja? I don't know. Nie przejmujcie się tym zdechłym kwiatkiem. Niedługo weźmiemy sobie taki żywy. Ale chciałam jeszcze powiedzieć, że jakby jesteśmy już po obiadku. Trzeba jeszcze tylko pozmywać trochę garów, ale jakby generalnie jakby jest okej.
I czekamy na pieska, więc pewnie teraz będę sobie grać, zachwycać się dywanem. Baba właśnie przyszła z łazienki i całe moje vlogowanie, gadanie zostało przyłapane.
I got you, girl.
<laughs> No właśnie, mniej więcej. Zaskocz nas.
Zauważyła, zauważyła. W sensie na początku dała serduszko. O kurwa, bo nie, dobra, nieważne. W sensie dała serduszko.
No. Mhm.
I dopiero później napisała X. D, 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 D.
Tak, bo wystawiliśmy Sopocianinoludków na próbę inteligencji.
Mhm.
50% populacji Sopotu ma 2 IQ. Drugie 50 ma 1. <laughs>
Nie, bardziej bym to rozgraniczała pomiędzy pół a jeden.
Pół a 1?
Tak.
Może tak być. O Boże, może wam pokażę zlepkę slajdów z dlaczego Sopot jest gorszy niż Gdańsk. Aczkolwiek trzeba tutaj zupdate'ować o to, że teraz jeszcze Gdańsk jest największym miastem w Polsce. Przebiliśmy Warszawę, a Sopot dalej będzie się chwalił tym, że ma dłuższe molo. Jakby... Dębys. Po x latach doczekaliśmy się tego wielkopomnego momentu, że otworzyli dworzec, więc jedziemy to sprawdzić.
Okej.
Paula, jak wrażenia?
Wow.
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 W sensie nie sądziłam, że będę się jarać dworcem, ale z drugiej strony, jak mieszkasz w Gdańsku i widzisz, że coś, co było robione parę lat, no i jest rzeczą, którą w pierwszej kolejności widzą turyści, to masz trochę takie, ej, dobrze się prezentujemy.
<laughs> No.
No spójrzcie. Bardzo ładny budynek. Jest też bardzo ładny w środku i nasz polski Big Ben.
Ja.
Muszę przyznać, że w jakiś sposób robi to na mnie wrażenie. W sensie jakbym przyjechała tutaj z innego miasta, albo w ogóle państwa i bym zobaczyła taki dworzec, to bym pomyślała sobie,
No. Mhm. Piękny dworzec.
tak, piękny dworzec. Bo spójrzcie na ten sufit, który mija się za naszymi plecami, głowami.
Piękny dworzec. Mhm.
Mega.
Świetnie.
Mega slay. W skali od 1 do 10 daję slay.
Pięknie. Ja daję slay raz dwa.
Kolejny powód, dlaczego Gdańsk jest lepszy od Sopotu. Teraz mamy też ładniejszy dworzec. Znaczy dworzec Sopotu to jest w ogóle żart, bo to jest po prostu galeria handlowa, do której dojeżdżają pociągi. Więc
Tak będzie wyglądał Gdańsk wreszcie.
no, zaczekam z oceną, jak go zrobią, aczkolwiek no tak, żeby cię też było widać w kadrze, bo ja po prostu się krępuję przy ludziach, a z drugiej strony chcę, żebyśmy obydwie były w kadrze.
Jezu, jak wyciągnęła rękę. Wiem.
I mam trochę taki self-control, że w sumie ja nie wiem, czy ty chcesz być na tym vlogu. W sensie nie powiedziałaś mi, kobieta, zostaw mnie, więc stwierdzam, no to chuj.
Kobieta, zostaw mnie.
Więc teraz, jak już tu jesteśmy, zrobimy sobie spacer po naszym pięknym mieście. Tutaj widzicie piękne lampki. W sumie ładne.
Piękny lampki. No.
I
Zazwyczaj jak tędy przechodzę, to się po prostu bałam, że jakiś panel mnie zaatakuje, więc jakby nie zwróciłam wcześniej uwagi na to, że są to lampki.
to prawda.
No.
I jakby dosyć często są tu takie tłumy ludzi, że nawet człowiek po prostu nie patrzy na to, co jest dookoła, tylko chce jak najszybciej przejść.
To jest prawda.
No. Dobra, generalnie miałyśmy się jeszcze trochę wstrzymać z jarmarkiem, bo nie mamy pieniędzy do przejebania, ale
Powiedz mi. Lekki sneak peek.
lekki sneak peek, że nagramy vloga z jarmarku, jak już się tu zjawimy.
Mhm.
Dobra.
No bo teraz w sumie jest już wszystko zamknięte. W sensie tylko chyba te jedzenia zostają.
No tak. A oni też się już zbierają.
No.
Ale trzeba pokazać też ten piękny jarmark, jak już...
Tu jesteśmy?
W sensie, jak już będziemy z pieniędzmi i zrobimy haul, co kupiłyśmy na jarmarku.
A. Okej.
Ziomek, ziomek!
Dzięki.
Ty nie masz praw, bo jesteś jeszcze kobietą.
Szczerze mówiąc, na początku byłam jak, jesteśmy pojebane. Jedziemy do Gdańska Głównego tylko po to, żeby zobaczyć dworzec w mieście, w którym mieszkamy.
Tak.
Potem w trakcie jazdy miałam takie, okej, ale to slay, bo to całkiem spontaniczna wycieczka, podoba mi się. I teraz stwierdzam, że to zajebista wycieczka.
Serio.
Jeszcze nie mrzy, więc w ogóle pogoda się poprawiła.
No przestało, no.
I widzicie to, jakby to jest spot dla ludzi i nie ma tu ludzi, <laughs>
Post dla ludzi, <laughs> nie ma tego ludzi.
więc można tu usiąść bez turystów. Jeżeli ktoś mieszka w bardzo turystycznym mieście, to wie, że jak znajdziesz cool miejsce i nie ma tam turystów,
Prawda.
to jest wyslejowane w kosmos.
Ale to pewnie przez godzinę.
Znaczy, no tak, ale uważam, że to mega cenna informacja.
No.
Może kiedyś stwierdzimy, ej, idziemy sobie poczaliować przy wielkim kolorowym napisie jarmark?
Mm. Jasne.
No właśnie. W sumie można by było obczaić, czy są te hamaki przy Muzeum II Wojny Światowej.
Wiesz, że pomyślałam o tym?
No. Tylko to albo długi spacer, albo podjedziemy tam autem.
Nie no, możemy się przejść. Przejęłam to.
No super, to więcej widzów będzie.
Przejęłam to. Chociaż...
No.
Ja nie umiem. Ja nie umiem trzymać kamery.
Świetnie ci idzie. Tylko trochę tu uważaj, bo to jest mikrofon, nie? Więc jakby...
O, kurwa!
iPhone down, iPhone down. Wiesz, jak mi dzisiaj wypadł telefon z łapy? Chciałam go położyć na biurku, a mi wypadł w trakcie, jak go jakby brałam nad biurko i zleciał na ziemię, no.
To było straszne. To błąd systemu.
Błąd Matrixa!
Błąd systemu. Błąd Matrix. O mój Boże.
Czemu?
Pamiętajcie, że żyjemy w Matrixie. Pamiętajcie.
Pamiętajcie, żeby wybrać niebieską tabletkę, bo to... Czerwoną, czerwona miłość, tak, bo serce, jakby czerwoną tabletkę.
Czerwoną, bo czerwona to miłość.
My wybrałyśmy niebieską, dlatego jesteśmy pełne nienawiści, ale wy możecie wybrać czerwoną i afirmować miłością do innych osób, wiecie?
Mhm. Tak. To tyle.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo.
No.
A widziała pani ducha?
Mhm.
Tam pobiegł?
Nie.
A gdzie?
Tam.
Tam? Idę.
Ej, a zrobisz sondę uliczną?
Zrobię sondę uliczną.
Okej. A mogę ja zrobić z tobą?
Tak.
Dzień dobry. Co sądzi pani o Gdańsku?
Dzień dobry. Gdańsk jest mega super.
Dobrze chłopaki robią?
Świetnie robią.
Dobrze?
Tak jak oni robią, to nikt tak nie robi.
Ale dobrze robią?
Dobrze robią.
To dobrze, dziękuję. Dziękuję. Pozdrawiam.
Okej, nie wiem, czy zdążyliście to zobaczyć. Tam był Olisek! O wow! Alisku! No tego się nie spodziewałam. Chciałam pokazać tylko, że są te światełka. Noclej.
Not slay.
Okazało się, że nie ma leżaków.
Mhm.
Albo przynajmniej o tej porze ich nie ma.
I hamaków też.
Hamaków też nie. No w sumie o hamaki nam głównie chodziło.
No.
Wow, widzowie, bo to jest właśnie zjednoczenie z naturą. Widzicie, ona przychodzi do nas i my musimy ją jakby ugościć i zjednoczyć się z nią.
Mhm. Ugościć, ale też nie wchodzić jakby w drogę.
W drogę. Tak, nie przeszkadzać jej, po prostu dać jej żyć. I
W zgodzie z nami oczywiście.
tak, tak. I my żyć w zgodzie z nimi. O, widzicie, światło się zapaliło.
Mhm. Na nas.
Tak.
Na nas.
Tak. A kogo my tu mamy?
Też nie chcę, żebyś szła jak na podwórze, żeby było otwarte czy coś.
Tym pięknym psim akcentem kończymy tego vloga. Myślałam, że on będzie musiał być z jakiegoś tygodnia, żeby coś tu się działo, ale szczerze mówiąc myślę, że mam tyle materiału, że coś się z tego zmontuje.
Też tak myślę. O Jezu, żaba spadła. Masz to nagrane.
Pa, pa!
Pa, pa.
Zapałki mówią pa, pa!
O Jezu.
<laughs>